Jeśli czujesz, że życie w Matrixie było jakoś o wiele prostsze, a życie po przebudzeniu to jest po prostu jakiś jeden wielki roller coaster, to zapraszam Cię do tego, żeby obejrzeć ten film do końca, dlatego że czuję, że masz na sobie niewyobrażalną presję wynikającą z rozwoju, jaką się nam wgrywa w momencie, kiedy my zaczynamy się przebudzać i w momencie, kiedy my zaczynamy oglądać przeróżnych ludzi w internecie i wychodzi na to, że ta cała samoakceptacja, miłość do siebie to jest podparta milionem warunków wynikających z tego właśnie, co ty zrobisz dla siebie, żeby być lepszy, żeby być dobry, żeby być taki, siaki, owaki, a tak naprawdę to powoduje tylko i wyłącznie więcej stresu i wychodzi na to, że zamiast żyć normalnym życiem, jak każdy człowiek, żeby po prostu przeżywać to życie, to ty teraz dogorywasz. I tak naprawdę to, co się dzieje w każdym twoim dniu, to istne przetrwanie, a nie życie. I tutaj chcę odczarować Ci ten moment przebudzenia. Chcę ściągnąć z Ciebie tą presję, którą nakłada na Ciebie właśnie ten taki nurt, w którym masz się rozwijać, masz być najlepszy i najcudowniejszy i w ogóle to, wiesz, musisz być kimś, nie? Bo przecież na tym to polega. Jesteś Bogiem, więc musisz być kimś. <laughs> Ale kiedy zaczynasz słuchać takich ludzi, którzy ci mówią o tym, kim naprawdę jesteś i że jam jest, <laughs> nie ja, tylko ty, znaczy ja też, ale dla siebie, <laughs> gdzie jam jest. I przecież to ja tworzę życie swoich marzeń, to przecież ja jestem Bogiem, to przecież ja kreuję to życie, jakie chcę kreować. To o co w tym wszystkim chodzi w takim razie? Dlaczego, skoro ja i Ojciec jedno jesteśmy, to Bóg przeze mnie przemawia, żebym ja był najlepszy, najcudowniejszy i w ogóle osiągnął wszystko, co ziemskie. W tym wszystkim nigdy nie chodziło o to. W tym wszystkim nigdy nie chodziło, ile będziesz mieć. W tym wszystkim nigdy nie chodziło o gadanie ego, i które zresztą cały czas widzę w tym duchowym świecie. W tym duchowym w cudzysłowie, gdzie cały czas chodzi tylko i wyłącznie o posiadanie. Gdzie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby kreować jak najwięcej, jak najmocniej, jak najbardziej, żeby to wszystko ociekało złotem, żeby to wszystko po prostu ociekało, żebyś ty swoimi, wiesz, materialnymi rzeczami mówił, tak, jestem Bogiem i ty też to sobie uświadom. Patrz, patrz, ile ja mam. To kreuje taką presję, że ludzie, którzy są na etapie nie tworzenia materialnego dobra, tylko na etapie tworzenia tego wewnętrznego świata, który dopiero później się zmaterializuje w twoim życiu, myślą, że coś jest z nimi nie tak. Myślą, że robią coś źle, skoro ich rzeczywistość nie odpowiada temu, co chcieliby, żeby się stworzyło w ich życiu. Myślę, że to będzie jeden z najważniejszych filmików w ogóle, jaki nagrałam. Tak mówię o każdym, więc to jest jedyna rzecz, w której mogę kłamać <laughs> na tym kanale. <laughs> Ale <laughs> whatever. Lecimy dalej, słuchajcie. Przebudzasz się ty, ale nie twoje programy. To oznacza, że w momencie, kiedy ty nagle zaczynasz widzieć, że ten świat jest zupełnie inny niż ci kiedykolwiek powiedziano. I kiedy zaczynasz widzieć, że coś tu nie gra, to przebudzasz się tylko ty, ale te twoje przekonania wszystkie, one po prostu z tobą poszły w tej takiej wersji, która i tak nadal na ciebie tak samo działa. Dlatego twoim zadaniem jest zrozumieć, żeby to życie, którym teraz żyjesz, przeszło ci w miarę interesująco, w miarę spokojnie, to twoim zadaniem będzie przestać oczekiwać od siebie, że wszystko to, co było w twoim życiu niegdyś, magicznie z niego zniknie. Nadal, mimo przebudzenia, będziesz doświadczać tych wszystkich ograniczeń, które twoje stare programy, które to wszystko, które były wgrane zanim to wszystko się wydarzyło, magicznie znikną z twojej przestrzeni. Musisz wreszcie odpuścić. Musisz zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. To, że ty zupgrade'owałeś, to nie znaczy, że zupgrade'owały też twoje programy. Nadal będziesz ich doświadczać w swoim życiu i twoim zadaniem nie będzie z nimi walczyć i się z nimi szarpać i uznawać siebie za kogoś maluczkiego, bo przecież ja nadal jestem człowiekiem i nadal mam te swoje przekonania. Tylko zacząć do nich podchodzić z konkretną miłością i ze świadomością, że to jest normalne, że w moim życiu będę ich odkrywać coraz więcej, że to jest normalne, że one się będą pojawiać i to jest normalne, że mimo tego, że moja świadomość od groma wzrosła, na maksa wzrosła, to ja nadal będę ich doświadczać. Zdejmij z siebie tą presję, że musisz być idealny już tu i teraz, dlatego że to się nigdy nie wydarzy. Dlatego, że to jest absurd. To jest głupie nawet tak myśleć. To jest głupie mieć nawet na sobie taką presję, że ja po prostu wszystko ogarnę i wszystko załatwię. To tak jak z tą produktywnością. Głupie jest myśleć, że ja zrobię wszystko ze swojej listy to do, dlatego że w momencie, kiedy ty piszesz swoją listę to do, Listę do zrobienia tak zwaną. To ty to piszesz nie mając żadnego pojęcia, co się wydarzy na drugi dzień, bo może się wydarzyć pierdyliard rzeczy, które ci absolutnie uniemożliwią zrobienie tych wszystkich rzeczy. I twoim zadaniem w byciu produktywnym nie jest zrobienie wszystkiego, tylko bycie na tyle elastycznym, żeby po prostu pozwolić sobie zrobić to, co konieczne. Więc zamiast mieć do siebie całe życie pretensje o to, że ty nie jesteś produktywny, bo ty nie możesz nigdy zrobić listy z rzeczy to do, to pogratuluj sobie, że mimo tego, że życie się toczy i że były rzeczy na liście to do, to ty i tak ogarnąłeś w miarę okej to życie. Po prostu bądź dla siebie łaskawy raz na zawsze. Kolejną rzeczą jest to, że ta presja też wynika z porównywania się, że ty wchodzisz na przykład na Instagramy i widzisz, że ktoś, kto się przebudził, zarabia pierdyliard zyliardów, milionów, to ty uważasz, że ty, skoro ty słuchasz tej osoby i skoro ty korzystasz z jej kursów, to ty już teraz musisz mieć dosłownie takie życie jak ona. Czy ty zdajesz sobie z tego sprawę, że ta osoba mogła mieć zupełnie inne procesy w swoim poprzednim życiu, jeszcze poprzednim i w ogóle w tym życiu? Możesz kompletnie nie wiedzieć, ile ta osoba musiała przejść, żeby się znaleźć w tym miejscu, w którym teraz jest. Właśnie, doświadczyć tego bogactwa wewnętrznego. Zresztą tak samo są ludzie, którzy są turbobogaci na przykład i oni na przykład doświadczają tego swojego przebudzenia w momencie, kiedy osiągają na przykład swoje największe zarobki, tak? Dajmy na to, jest mnóstwo milionerów, miliarderów, którzy mówią głośno o tym, że przebudzili się w środku swojego życia, w środku swojego życia jakby najlepszego materialnie, po to, żeby zrozumieć, że właściwie to wszystko było dupę potłuc i że tak naprawdę to chodziło tylko i wyłącznie o nich samych. Więc naprawdę każdy jest na zupełnie innym etapie życia. Są ludzie, którzy muszą zbankrutować, żeby się zorientować. Są ludzie, którzy muszą osiągnąć miliony, żeby się zorientować. A są ludzie, którzy muszą po prostu najpierw zrobić robotę w środku, żeby w ogóle cokolwiek mieć w świecie materialnym. Dlatego też bardzo Cię proszę, przestań się porównywać i myśleć, że coś jest z Tobą nie tak tylko dlatego, że Zośka z Baśką i z Kaśką stworzyły kurs o tym, w jaki sposób być miliarderem i Ty po zrobieniu tego kursu nie jesteś miliarderem, tylko ona jest. <laughs> Znaczy, ja nie mówię, że to jest złe, absolutnie tak nie twierdzę. Tylko że ta kobieta przeprowadziła Cię przez pewien proces, który nie miał Cię zaprowadzić dosłownie do tego rezultatu, tylko była częścią Twojego uświadomienia, była częścią Twojego procesu i wcale nie chodzi o ten sam rezultat. To zupełnie tak. O, teraz mi przyszedł takie fajne porównanie.
Na siłowni, dajmy na to, nie? Znalazłaś jakąś trenerkę, która ma płaski brzuszek, dużą pupkę, smukłe uda i ogromne piersi, dajmy na to, i super mięśnia na rękach. No i ty od niej się uczysz dosłownie 1 do 1, jakie ona ćwiczonka robi. Dosłownie jedzonko, wszystko. Ale z ni cholery nie zbudujesz takiego samego ciała jak ona. No nie ma takiej szansy. Dlaczego? Dlatego, że ona jest kompletnie inaczej zbudowana. Że ma zupełnie inne tendencje w organizmie. I możesz robić 1 do 1 ćwiczonka jak ona i twoje ciało po prostu inaczej się zbuduje. Ale czy to oznacza, że gorzej? Nie, oznacza, że zrobi to po swojemu. <laughs> Dlatego czas najwyższy zdjąć z siebie presję z myślą, że dlaczego ja nie robię takiego progresu jak, nie wiem, mentorka czy ktokolwiek inny, za kim chodzę. I teraz dlaczego jest tak, że to życie w Matrixie, czyli ta niewiedza, wydaje się być łatwiejszym życiem niż to, że wiesz? Bo wtedy nie miałaś presji na sobie. Wtedy nie szukałaś 2-4 na dobę, co jest z tobą nie tak, skoro jeszcze nie osiągasz tego, czego chcesz. Bo skoro wiesz przecież, że kreujesz wszystko w swoim życiu, zapraszam cię koniecznie do poprzedniego odcinka o tym, w jaki sposób manifestować. No bo skoro ty już wiesz, że ty jesteś Bogiem i że ty możesz wszystko i tak dalej, no to dlaczego ja nie mogę, a ona może? Szukasz dzień w dzień powodów do tego, żeby się naprawić, żeby się zmienić i tak dalej, podczas gdy w tym wszystkim chodziło o to, żeby się zaakceptować. Że w tym wszystkim chodziło o to, żeby pokochać siebie takiego, jakim się jest, a nie takiego, jakim się staniesz, to po pierwsze. Bo właśnie z tego miejsca, kiedy zaakceptujesz to, kim jesteś, bo musisz w ogóle zrozumieć, że akceptacja to nie znaczy nie robienie niczego. Że w akceptacji wcale nie chodzi o to, że ty coś akceptujesz i to zostawiasz takim, jakim jest. Tylko w akceptacji to chodzi o to, że ty akceptujesz to, że to się wydarzyło i mimo tego zaczynasz działać, ale nie z miejsca braku, tylko z miejsca świadomości, że teraz to robisz po prostu dla swojego zdrowia. Na przykład, znowu wracając do tego przykładu fitnessu, tak? Czyli, że akceptujesz swoje ciało, kochasz je z całego serca i nie ćwiczysz po to, żeby je naprawić, bo go nienawidzisz, tylko ćwiczysz, bo tak ci na nim zależy, a że chcesz mu właśnie w ten sposób okazać miłość. Na tym polega działanie z braku i działanie z pełni. <laughs> Więc to jeśli ci się przyda, to zapraszam to zabrać ze sobą. Być może jeszcze taki odcinek nagram, a być może też już jest na tym koncie, więc zapraszam Cię naprawdę do filtracji mojego kanału, jeśli chcesz siebie pokochać tak bezwarunkowo, bez żadnych granic. Więc teraz Podsumowaniem tak naprawdę tego odcinka jest to, byś odjaniepawlił się od siebie. Czas wreszcie dać se święty spokój i zacząć żyć normalnie, wiedząc, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być, wiedząc, że na ciebie też przyjdzie czas, wiedząc, że jeśli odczepisz się od siebie i życie będzie łatwiejsze, to dosłownie, dosłownie dzięki temu, że życie będzie dla ciebie po prostu o wiele prostsze, bez oczekiwań, bez wymagań wobec siebie, to dosłownie synchronizujesz się z tą rzeczywistością, o której marzysz. Dlaczego? Dlatego, że wreszcie będziesz żyć życiem, którym chcesz żyć, czyli pełnym spokoju, pełnym świadomości, że jesteś w odpowiednim miejscu. W życiu marzeń nie chodzi o to, by mieć 5 Ferrari, 4 domy, nielimitowaną ilość pieniędzy na koncie, tylko o to, jak się czujesz. Wiesz, jak się będziesz czuć, kiedy będziesz mieć nielimitowaną ilość pieniędzy na koncie? Będziesz czuć spokój. Więc czego pragniesz? Nie nielimitowanej ilości pieniędzy, tylko spokoju. Jak się będziesz czuć, jak będziesz mieć 5 domów? A bardzo ekscytująco, no bo fajnie. <laughs> Chociaż nie wiem właściwie, <laughs> jak będziesz mieć 5 domów i zero pań sprzątających, to raczej <laughs> będziesz czuć dużo stresu przed tym, żeby kurz tam nie leżał. No dobra, wracając. W każdym razie chodzi o to, że nie zależy ci na danej rzeczy, tylko na uczuciu, jakie ona da. Więc wyobraź sobie, że twoje uczucia są takie już teraz w tym momencie, bo się odjaniepawlasz od siebie, odpierniczasz się, mówiąc inaczej. I przestajesz oczekiwać, że będziesz alfą i omegą i zaczniesz kochać siebie takiego, jakim jesteś, bezwarunkowo. Wyobrażasz sobie ten moment. To jest moment, w którym zaczynasz dosłownie tworzyć częstotliwość, na której chcesz się znaleźć. No i co ma zrobić rzeczywistość? No nic, musi się do ciebie dostosować, czyli daje ci wszystko to, co ty myślisz, że teraz, na ten moment, zanim obejrzałaś ten filmik, żeby ci dało, gdybyś coś miała. Rozumiesz? Czas najwyższy. Dać sobie ten spokój. Zrozumieć, teraz pójść do lusterka i powiedzieć sobie: hej, kocham ciebie taką, jaką jesteś. W ogóle to szykuję dla ciebie tak zajebiste rzeczy, które cię wesprą w tym. Ale jeśli potrzebujesz już teraz zacząć podejmować decyzje bez sabotażu, przestać wracać do tego, co znane, do tego miejsca właśnie sprzed przebudzenia, które tak naprawdę daje ci tylko iluzję, że było przyjemnie i fajnie, ale tylko dlatego, że po prostu nakładałaś na siebie presję i to tyle. I jeśli chcesz przestać sobie umniejszać, jeśli chcesz zdjąć tą presję i wiedzieć, <laughs> że możesz działać z miejsca jam jest, Zakończyć walkę ze sobą i po prostu zacząć działać. I przestać odkładać, bo po co? Po co już masz odkładać wtedy wszystko na później, skoro możesz już zacząć teraz działać? To zapraszam Cię z całego serca do Limity to iluzje, które właściwie to w niecały jeden dzień ściągną z Ciebie to poczucie presji. Jeśli zajrzysz sobie do opisu albo do komentarzy, to znajdziesz linka do tego miejsca. Jeśli chcesz to ze mną zrobić na żywo, to koniecznie napisz do mnie maila, dlatego że razem z Tobą już 18 października możemy się spotkać na evencie, który organizuję właśnie z tego powodu. Wyjdziesz stamtąd kompletnie innym człowiekiem. Natomiast jeśli chcesz to zrobić już teraz w tym momencie, zapraszam Cię do Limity to iluzje. Jeśli chcesz jeszcze skorzystać z biletów presale, to koniecznie napisz teraz do mnie, bo miejsca jeszcze są, a ja nie mogę się doczekać, aż Cię będę mogła przytulić. Słuchajcie, dziękuję Wam za wszystkie kawki, za wsparcie, za to, że oglądacie ten kanał i przede wszystkim za to, że subskrybujecie go. Tulę Was z całego serca i bardzo Was proszę o to, żebyście zostawili komentarz pod tytułem Jam jest, żebym wiedziała, że obejrzeliście do końca. Kocham bardzo i nie mogę się doczekać, aż Was zobaczę. Buziaczki. Wszystkiego dobrego.